Witam, Ryszard Górski. Temat odcinka: szafka dolna narożna prosta systemu Victor DB. DB określa położenie tego profila. Mamy szafkę lewą i prawą. Tutaj w bibliotece mamy szafki lewe, prawe, szerokość frontu 45, 1,10 m, czyli to jest odległość na pomieszczenie, jaką ta szafka zajmuje tutaj. 1,10 m, 1,15 m, front 50, lewe, prawe. Tak wygląda realizacja z tymi szafkami. Tu jest narożnik stały, wymiar stały i tu jest ta szafka tutaj. To jest szafka DB tutaj, a tu jest szafka DA. To jest ta sama kuchnia, to jest prosty odcinek w rzeczywistości, bo takie ujęcia tutaj są. To jest idealne do właśnie takich małych pomieszczeń. W ten sposób to wygląda. Tutaj też jest stały wymiar. Jeżeli te kątowniki są jednakowej szerokości, to wszystko tak ładnie estetycznie wygląda, jest takie harmonijne. Tutaj bardzo ładną linię to tworzy. I wracamy do szafki. I to jest ta szafka tam na tym projekcie. Ja tutaj przy okazji omówię inne rzeczy związane właśnie z, jeżeli te szafki są na scenie, to wtedy tutaj projekty się robią bardziej, raporty takie bardziej skomplikowane i tutaj te rzeczy omówię przy okazji tych szafek. Ten cały proces później produkcji przebiegał sprawnie. Idziemy do lista formatek. Tak to wygląda. Tu mamy opisane szafki lewe i prawe. I tu elementy na te szafki mamy. Lista elementów, tu mamy szafka lewa, prawa, to jest do załadunku na samochód. Tu mamy zużycie materiału, to jest obojętnie na które szafki, po prostu żeby do zakupu. No i tutaj wycena. I tak to wygląda ta szafka. Ja tutaj teraz tą szafkę usunę, bo tam lista formatek wyglądała w ten sposób. Jeżeli ja tą szafkę usunę teraz, tutaj, i mamy teraz te dwie szafki. Lewe. Tutaj ta lista jest skrócona i tutaj te elementy wszędzie występują podwójnie. Jak jest dwa, no to występuje tu cztery te elementy na tą szafkę. Tutaj. Na liście elementów tutaj już mamy, że dwie takie szafki mamy. To jest ok. Tu mamy zużycie materiału i tu wycena. Dopóki te szafki są jednakowe, to jest wszystko czytelne tutaj. Teraz tą szafkę zmienimy jej wymiar. Tutaj. Zastosuj, OK. Bo możemy to robić. Ja tutaj skopiuję na bok.
Jeżeli tutaj zmienimy ten, to front tutaj zmienia nam wymiar teraz. Bo tu szafka była zablokowana, a jeżeli odblokujemy, to tutaj front, bo najczęściej będziemy chyba potrzebowali tej funkcji. Jeżeli chcemy, żeby ta część nam się tutaj zmieniała wymiar, to musimy front zablokować. Front blokujemy, szerokość, a ten element odblokuję. On jest zablokowany i tu jego szerokość odblokuję. Teraz tutaj nam zmienia to. Nie. A, frontu nie zablokowałem. No, nie wiem dlaczego. Ok. Blokuj. Teraz, no tak to działa. No i teraz ta część tutaj zmienia wymiar. Jeżeli wysokość, to po prostu ta część tu jest zablokowana. To na tym też by zadziałało. W ten sposób. Teraz jeżeli na scenie mamy dwie takie same szafki, ona może stać tutaj w innym rogu. Dwie te same szafki, ale one mają już inne wymiary. I teraz jak wygląda lista formatek? Lista formatek teraz wygląda tak, z tego względu, że tutaj niektóre elementy, które mają ten sam wymiar, tutaj one występują podwójnie, ale te, które mają, na przykład tak jak tutaj te dwa elementy i tutaj te dwa, one mają już inne wymiary i one tutaj są już inaczej rozpisane. I tutaj wtedy jest trochę uciążliwe to sortowanie, bardziej, że to jest wszystko lewe i tak dalej. To lewa szafka. Robimy coś takiego. Jaka jest recepta na to? Tutaj wpisujemy jeden myślnik, zastosuj OK i tutaj dajemy nazwę szafki. Dwa myślnik, zastosuj OK. I teraz idziemy do tutaj i tu już mamy ładnie to rozpisane. Tutaj przybyła, ta lista nam się wydłużyła, ale ona się zrobiła bardziej czytelna. I tutaj wtedy to ładnie można sortować. Jeżeli tutaj wyłączymy pokaż wyższą grupę, to jest bok, jeden bok lewy, to jest do montażu tych szafek, jak będziemy te szafki montować. To jest bok lewy, bok środkowy, bok prawy, wieniec górny, dolny. Tu są te elementy z przodu, z tyłu, one tutaj mają jeszcze numerację, żeby się z rysunkami zgadzało. Instrukcja montażu. W liście elementów tutaj mamy dwie szafki opisane jako szafka lewe, te. Ale nie są one rozpisane już właśnie według tej listy. Tutaj pokaż wyższą grupę. To zużycie materiału się nie zmieniło, tutaj wycena się nie zmieniła. I jeszcze tutaj za chwilę omówię cennik, jak tutaj cennik działa i jak będzie działał tak doraźnie.
Tutaj na tym mamy ten element. Ten element, zanim jak otworzę, tutaj to skopiuję, kopiuj C. Ten element, on się wyświetla na liście elementów. On się tam pojawił. I on się, ta nazwa pojawiła. Teraz dajemy tutaj Ctrl V, zastosuj, OK. I do tego idziemy tutaj. V. Teraz tam się pojawiło na rozpisane. Teraz zależy, czy robimy to dla siebie, czy dla kogoś i jakie tam są wymagania. Po prostu, żeby sprostać wszystkim wymaganiom. Jeżeli ktoś ma takie wymagania, życzenia czy warunki, to po prostu jesteśmy w stanie to spełnić. A ten element jeszcze może mieć podwójne działanie, bo jeżeli zastosowanie, bo jeżeli robimy sami, to ok, ale jeżeli te zlecenia wysyłamy, i teraz jak precyzyjnie obliczyć tutaj koszt tej szafki? Wtedy do tego elementu w cenniku dorabiamy nową pozycję, usługa CNC. I załóżmy, obliczymy, że na tą szafkę, zlecając to zlecenie do firmy zewnętrznej, usługa CNC kosztuje nas 200 zł. I mamy w cenniku taką pozycję, różne pozycje cenowe. I wtedy do tego elementu, tutaj z cennika przypisujemy usługa CNC tutaj. Tam robimy, bo to, co się tam napiszemy, to ono tutaj się nam pojawia i tutaj to wstawiamy. I tutaj będzie nam zliczało usługę CNC do tej szafki. Bo teraz nie wiem, czy tam, w zależności od tego, czy oni tam biorą od jednego elementu, usługa CNC do iluś tam otworów. Nie wiem, jak to jest tam robione, ale tutaj możemy wpisać usługę CNC. Różni to różnie robią. Im prostsze, tym lepsze. Ale tu. Czyli to zlecamy te. Tego to się orientuję, to ma się pojawić nowa lista raportów i tutaj w tych raportach będziemy już mogli wstawiać PCV-ki i cenę do tych PCV-ek, nawet naddatki tutaj dawać na tą obróbkę odpowiednie, że tu będzie tak dosyć precyzyjnie to liczyło, ale te PCV-ki, nie wiem jak z usługą cięcia, ale usługę cięcia możemy tutaj do CNC wpisać tutaj i wtedy otrzymujemy bardzo precyzyjną cenę. Nie musimy takich stosować marż wyższych, żeby czasami się na tym nie przejechać. I tutaj to można zrobić. Teraz jak to te frezowania przygotować do tej firmy zewnętrznej? Idziemy do elementów RGD 63, firmy, boki Wiktor, firma Alfa, boki DA, DB i DC, czyli tu mamy DB.
I to jest to do tych szafki. To jest do szafek prostych, a to jest tutaj do tych. I tu mamy te frezowania wstawione. I wstawiliśmy. Tutaj przypisane narzędzia. I ono nam się tutaj wstawi automatycznie. Tutaj dla tego otworu. Ten otwór oczywiście możemy wyłączyć, wysyłając to zlecenie, a jeżeli nie, no to go tutaj zamieniamy. I to jest oczywiście tych obydwu, nie? Trzeba było tutaj też zaznaczyć. Teraz tutaj zmieniliśmy to. Otwieramy go w CNC. Tutaj już mamy te wszystkie nawierty prawidłowe, bazowanie tutaj mamy. Tutaj mamy te odziedziczone, a tutaj mamy te frezowania. Jak się to wszystko dziedziczy, czyli prawidłowo, znaczy bazowanie to też jest istotne. I tutaj mamy dwie ścieżki frezowania i tą ścieżkę przesuwamy x w x minus 150, nie wiem ile. No i tutaj widzimy te nawierty od tego i tutaj tyle przesunąłem. Może trochę za dużo, no to 130. No i w ten sposób. Tutaj oczywiście będzie podwójnie frez szedł. Te ścieżki można tutaj skorygować. Tak to teraz tutaj wygląda. I możemy to zlecenie wysyłać. Tutaj przy tych szafkach narożnych właśnie trzeba zwrócić uwagę, żeby tutaj wszystko było czytelne. Ta lista się wydłuża, ona wygląda tak coraz bardziej jakby duża, że to dużo do ogarnięcia jest. Właśnie nie, ona jest czytelna, bo jeżeli to wszystko jest na kupie, to dopiero się zaczyna tutaj takie szukanie gdzie do czego, a tak jeżeli tu jest rozpisany każdy element, wieniec górny, wieniec dolny, tutaj mamy bok środkowy, bok prawy, bok środkowy tutaj, a bo tu mamy w ten sposób posortowane, bo to są fronty, no tu mamy korpusy na korpusy, tutaj mamy w ten sposób na poszczególne szafki, tu według materiałów jest tu opisane i to jest takie czytelne. I tu mamy dla montażu, który numer, jak się to nazywa, wieniec dolny, bok lewy, a tutaj mamy opisane te PCV-ki między tymi symbolami, to jest PCV-ka opisana. I tutaj patrząc na ten element, to jaka pozycja tej PCV-ki, tu mamy kreskę, to nie wiem, z lewej strony czy z prawej, ale tu mamy dokładnie sprecyzowane, w którym miejscu jest ta PCV-ka, bo tutaj pierwszy, tu mamy jedną PCV-kę w kolorze frontu i to będzie, ta PCV-ka to jest z tej pozycji tutaj.
Jest dokładnie opisane. Pierwszy ten myślnik to jest ta PCV-ka, druga PCV-ka to jest tutaj i tu są te dwie następne, jak tutaj idziemy na dół. Tutaj mamy wszędzie PCV-ki tak jakby na tej pozycji wstawione tutaj, na elemencie. Tutaj nie mamy w ogóle PCV-ek, tu mamy jedną PCV-kę, tu mamy PCV-kę w kolorze korpusu, tutaj na tych elementach. Także to jest bardzo czytelne, biorąc na element na okleiniarkę, po prostu widzimy od razu, jaka okleina i którą krawędź trzeba zakleinować. I to wtedy zadziała. To było na tyle. Dziękuję za uwagę i do usłyszenia.